Cześć kochani, tutaj Dominika, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy trochę o Mads Lewis. Tak, um, no w sumie przyznacie, że już trochę o niej na tym kanale nie było, także stwierdziłam, że po prostu wrócimy um, do tej sprawy, bo znowu zaczęło się robić głośno wokół niej, wokół Josha Richardsa, bo to tak się składa, że ostatnio zaczęli trochę więcej czasu razem spędzać, przez to też wytworzyły się pewne plotki, zobaczymy, co z tego jest prawdziwe, co nie. Także tak, o tym będzie dzisiejszy filmik. Zanim jednak przejdziemy do tego tematu, chciałam podziękować tej osobie za aktywność na moim profilu na Instagramie, pozdrawiam. Jeśli chodzi o moje konto, jak zwykle jest w opisie, tam będziecie na bieżąco, także zapraszam. Słuchajcie, zacznijmy może już ten temat. dwudziestego lutego pojawił się, pojawiło się na profilu Josha zdjęcia, tak w zasadzie taka rolka zdjęć, to się nie nazywa rolka, tylko no takie przewijane zdjęcia, wiecie o co chodzi, tam były trzy zdjęcia. Na pierwszym z nich był oczywiście Mads i Josh uśmiechnięci. Josh jeszcze pokazał środkowy palec i no to wyglądało takie, jakby mówili: a walcie się. Przynajmniej ja to tak odczytałam. E, oczywiście to miało być skierowane od nich do Nessy i Jadena, chociaż no mówię, to była taka moja interpretacja tego zdjęcia. E, no jako że oni są razem, no to może w takim razie Josh i Mads tym razem będą. Po prostu taka jakaś krzyżówka tutaj się, się nam zrobiła, to wszystko jest tak poplątane, że to jest niesamowite. Na ostatnim zdjęciu grupowym, też są obok siebie, blisko siebie, tutaj Josh pokazuje cztery palce. B F F też skomentowało w ogóle to zdjęcie i napisało pod, czyli podcast Mads Lewis, i Mads napisała nie. I to ja mówię, że taka śmiejąca się, płacząca aż buźka. Także tutaj Mads ewidentnie nie chce podcastu z B F F. Dlaczego? To zostanie też wyjaśnione w dalszej części filmu, a zobaczmy komentarze innych ludzi. Lepszy duet. Kocham Mads i Josha. Jest, Mosh. Mosh, wiecie, Mads, Josh, Mosh. To jakiś nowy ship po prostu. Dalej. To zrobiło mi dzień. Potem dwudziestego czwartego albo dwudziestego piątego lutego, jakoś tak, pojawił się TikTok na koncie Mads razem z Joshem oczywiście. Ma on swoją drogą prawie pięć milionów wyświetleń, teraz pewnie nawet ponad pięć, jak to oglądacie. I zobaczmy komentarze ludzi. Oni wiedzą, co robią. Shipuję bardzo. Widzicie to, o czym mówiłam dalej. Stop! <laughs> Jestem za stara, żeby znów się w to tak angażować. Dalej. Okej, Maddie and McKay. Tutaj, jeżeli oglądaliście Euforię, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Kto wie, ten wie, nie będę spoilerować, jeżeli ktoś tego nie oglądał. Ale tak, rzeczywiście, rzeczywiście, <laughs> rzeczywiście to tak wygląda. Dalej. O wow, role się odwróciły. Następnie widzimy, że Josh wstawia TikToka z Mads. Możecie się też przyjrzeć miejscu, w którym został on zrobiony, bo powinniście je poznawać, jeżeli jesteście na TikToku od, nie wiem, dwa tysiące dziewiętnastego. No i komentarze. Chyba mnie coś ominęło. Oni są w The Hype House.
Właśnie o to mi chodziło. To jest stare The Hype House. To jest ta łazienka, ta łazienka, w której było tyle TikToków tamtego domu. No, ciekawe skąd mają klucze do tego domu, czy ktoś tam teraz mieszka, aż sama jestem ciekawa. E, dalej. Fakt, że wyglądają razem bardziej słodko niż ze swoimi eksami. No w sumie coś w tym jest pod tym względem, że teraz jak Nessa i Jaden mają takie ciemne włosy, a Josh i Mads też mają taki bardziej zbliżony kolor włosów. Chociaż Mads ma takie bardziej blond włosy niż brązowe, może tak. Ale dobra, nie o włosach. <laughs> Dalej. E, czy ktokolwiek jeszcze zauważył, że jest to stary The Hype House? No właśnie. No i tutaj B F F również skomentowało i napisało podcast Madison oznaczyło i napisała ona hmm i taka emoji. Tutaj myśleli właśnie ludzie, że może się zastanawia jednak, ale no, zaraz wam przeczytam wytłumaczenie jej a propos tego, że nie chce zbytnio iść na ten podcast. No i teraz przechodzimy do filmiku Josha, w którym dostaniemy w końcu odpowiedź na to nurtujące nas pytanie, dlaczego Mads nie chce iść na ten podcast. E, także ten filmik wyszedł jakoś dwudziestego piątego lutego, jest to seria Tea Talk. Oni tą serię mają od jakiegoś dwa tysiące dwudziestego może roku. Josh to prowadził wcześniej z The Hype House, nie, Sway Boys, on nie był The Hype House, tylko Sway Boys. To były czasy, słuchajcie. Później e, kontynuował serię z Bryce'em i Addison, pojawiły się jakieś dwa odcinki. Potem z Bryce'em i Quintonem, też były czasy, i z Nessą w ogóle. Później na jakiś czas przerwał tę serię i powrócił z Bryce'em. Z Bryce'em nagrywał głównie. Teraz jednak Bryce kupił dom w Vegas i się wyprowadził. Tak przynajmniej powiedział Josh, więc stwierdził, że jako gościa zaprosi Mads Lewis właśnie. Najpierw przeczytał tytuł jakiegoś artykułu bodajże i tam było napisane, że Josh i Mads byli widziani publicznie i też o tym zdjęciu, które Josh wrzucił, było tam powiedziane. No i Josh tutaj wyjaśnia, jak do tego doszło. Mówi, że ki- kupił kilka biletów na Kings Game i zaprosił Mads. Tak do tego doszło. Koniec historii. Potem właśnie e, przeczytał koment B F F, który wam też przeczytałam, e, na, gdzie Mads powiedziała, że nie, że nie, nie przyjdzie na ten podcast i powiedział, że żeby Mads wyjaśniła, że dlaczego tak napisała. No i Mads tutaj po prostu stwierdza, że nie umie zamknąć buzi, że za dużo by powiedziała, jakby poczuła się nagle komfortowo i by powiedziała za dużo, potem by, wiecie, jakieś dramy pewnie z tego wyszły, więc stwierdziła, że nie, że jednak, że jednak podziękuję. Że wiecie, Dave na przykład zadałby jej pytanie na tym podcaście, a ona po prostu by na nie odpowiedziała i mówi, że ludzie po prostu nie lubią prawdy. Później już na tym filmiku komentowali jakieś inne dramy, ale tak, komentarze były bardzo pozytywne z tego co widziałam. Ludzie bardzo doceniali to, że Mads jest szczera i powiedzieli, że lubią bardzo w niej to. Potem pojawił się, słuchajcie, kolejny filmik na kanale Josha i tam było, że o, poszliśmy gdzieś tam z Mads, tytuł. I okazało się, że poszli po prostu na mecz hokejowy, nie było tam za dużo takiego kontentu z Mads, tylko bardziej było pokazane, że tam byli razem. Potem Josh też tam sam grał um, i to tyle, jeśli chodzi o ten filmik, ale no zauważył Josh, że ich razem miniaturki, zdjęcia przyciągają uwagę, więc stwierdził, że to wykorzysta. No i na pewno więcej ludzi obejrzało ten filmik dzięki temu. No, no i znów były bardzo pozytywne komentarze, ludzie pisali, że uwielbiają ich przyjaźń, więc tak, wszystko się dobrze przyjęło. A ostatnio przez paparazzi był złapany Christian Sevryn na Instagramie, jest to ex Madison i tak sami zobaczcie, co powiedział na pytanie, na kogo czeka.
Now, bro. Hey, who are you here to see, bro?
Here to see the boy, see the boy Jaden.
Oh, Jaden, right, right.
Także tak, i teraz zobaczcie komentarze ludzi, chociaż e, domyślamy się, jakie były oczywiście. To takie dziwne. Zaczynam myśleć, że Mads jednak nie jest problemem. On wie, że Jaden zranił Madison, a jeśli go to nie obchodzi, to dlatego, że nigdy jej nie kochał. Mads zasługuje na kogoś o wiele lepszego. Chłopak ewidentnie korzysta z okazji. Mało. No więc ludzie tutaj mieli takie what the f is going on? O co tutaj chodzi? Dlaczego miałby to robić Mads, skoro ją kochał? Chyba że jej nie kochał, no właśnie. Ale to nie wszystko. Dalej był spytany o kolaba z Jadenem w ogóle i o to, czy jest singlem. Także też zobaczcie, jak ta rozmowa wyglądała.
Boston and stuff. So
Uh, maybe a little collaboration with uh, Jaden.
who knows, man? I mean, possibilities are endless. He makes great music, so we'll see what happens.
All right, man.
Yeah.
All right, Seven. Well, good to see you, man. Well, are you single, man, right now? Or what?
Yeah, we're I'm single.
You single?
Yeah, a hundred percent.
All right, cool, man. All right.
Yeah, I know everybody's trying to put that out there, ask questions, but yeah, I'm single.
That's cool.
I znowu komentarze. Mało, wyobraźcie sobie, że mówicie, że kochacie Mads, a potem idziecie pochillować z jej eksem i go wspieracie. Jestem pewny, że Mads rozmawiała o swoich przeżyciach z Jadenem i wszystkim, co się wydarzyło. To poniżej krytyki. Dlaczego on się zachowuje, jakby był sławny? Każdy go zna jako eksa Mads. Jakby zamknij się. No i dalej też pisali właśnie, taki był wydźwięk tego, że był z Mads dla zasięgów, że nawet jak teraz nie są razem, to i tak nie powinien tak otwarcie, nie wiem, się przyjaźnić z Jadenem, no bo jednak wiemy, co on jej zrobił, a ten jednak zdecydował, że pójdzie w, nie wiem, w pieniądze i sławę, a nie w honor. No to wszystko jest dziwne. Dajcie znać w ogóle, co wy o tym myślicie, jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Um, piszcie też, jakie filmiki chcecie widzieć na tym kanale, możecie pisać jakieś propozycje w komentarzach. Potrzebuję natchnienia. No. Ja wam życzę miłego dnia, jeśli filmik wam się spodobał, wiecie co robić. Możecie też zasubskrybować, to przyjdą wam powiadomienia. Jeśli naciśniecie jeszcze dzwoneczek, to będziecie w ogóle już na bieżąco. Chyba że YouTube stwierdzi, że wam nie wyślę tego powiadomienia, bo tak też czasem bywa, ale no widzicie, jest większe prawdopodobieństwo jednak, że wyślę, jak ten dzwoneczek będzie naciśnięty. Ale tak, to tyle.
E, możecie też pisać oczywiście na Instagramie jakieś propozycje filmów. E, no, zawsze czytam. Ja Wam życzę miłego dnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa!